Pogadajmy o Harley Quinn, ale o interpretacji odbiegającej trochę od jej debiutu. Nie aż tak odbiegającej od jej debiutu. Jest to niezwykle ciekawa postać, która zadebiutowała w serialu animowanym, a następnie została zainkorporowana do komiksów. Niemniej jednak na dzień dzisiejszy dzięki kreskówkom i filmom awansowała trochę do rangi takiego Deadpoola z DC. Z tym większą ciekawością sięgnąłem po pozycję Batman Biały Rycerz przedstawia Harley Quinn. No i na początek, o co chodzi z tym Białym Rycerzem? Batman Biały Rycerz to miniseria stworzona pierwotnie przez Seana Murphy'ego, który głównie słynie ze swoich charakterystycznych rysunków. Zawiera jego autorski pomysł, w ramach którego Batman ściera się z Jokerem, który w tej wersji przed byciem Jokerem był Jackiem Napierem, drobnym gangsterem trochę tak jak w Batmanie Tima Burtona. No i poza tym, że w tym świecie pojawia się mroczny rycerz posiadający kołnierzyk, to na dzień dzisiejszy jest dość popularne, no to Joker został wyleczony i podejmuje walkę jako Biały Rycerz Gotham z coraz bardziej szalonym Bruce'em Wayne'em. Seria została bardzo ciepło przyjęta, stąd bez zdziwienia pojawił się sequel nazywający się Klątwa Białego Rycerza. Na dzień dzisiejszy dostaliśmy coś pomiędzy spin-offem a kontynuacją, jeżeli chodzi o wydarzenia w świecie przedstawionym tego konkretnego uniwersum i mowa właśnie o Batman Biały Rycerz przedstawia Harley Quinn. To nie jest tak, że Harley Quinn nie było we wcześniejszych częściach, była jak najbardziej, miała bardzo istotną rolę, natomiast przyszła pora, żeby z jednej strony opowiedzieć więcej o tej postaci, o jej przeszłości z Jackiem Napierem, ale też poprowadzimy tą postać w całkiem nieoczekiwanym kierunku. Fabularnie jesteśmy 2 lata po Klątwie Białego Rycerza, natomiast świadomie nie będę nikomu psuł zabawy, jeżeli chodzi o dwie poprzednie części serii. Nie zmienia to jednak faktu, że jak ktoś bardzo lubi Harley Quinn, to może sobie spokojnie sięgnąć od razu do tej pozycji. Będą retrospekcje i to takie nie psujące za bardzo tych poprzednich części. Harley jest samotną matką wychowującą dwójkę dzieci, jej i Jacka Napiera, czy tam Jokera w zależności od wersji. Oraz oczywiście towarzyszą jej dwie bardzo sympatyczne hieny. Gotham teoretycznie sporo się pozmieniało, ale Gotham to Gotham, więc w którymś momencie pojawiają się dziwne zabójstwa. I to dotyczące gwiazd kinowych ze Złotej Ery. Ktoś wiąże ofiary charakterystycznym węzłem klauna oraz maluje sobie trupy na czarno-biało. Prowadzący śledztwo dość szybko wpadają na pomysł, że w sumie Harley Quinn byłaby idealnym profilerem. Ma dużo doświadczenia z superzłoczyńcami, a to jest pierwszy taki przypadek od 2 lat. Zawodowo jest psycholożką, tym samym potrafi łączyć fakty w dość niestandardowy sposób. Powiem wam, jak totalnie mam problem z takimi czysto mainstreamowymi interpretacjami Harley Quinn, bo cała ta historia wydała mi się tym, czego ta bohaterka tak naprawdę potrzebowała. W sensie odrobiny głębi i powagi w całym tym brutalnym świecie, który ją otacza, a jednocześnie przyziemnych problemów. Muszę przyznać, że całość czytało mi się bardzo przyjemnie i może to mieć związek z faktem, że Sean Murphy, czyli pomysłodawca całego uniwersum i rysownik, oddał lejce scenarzysty Katanie Collins. I to się trochę czuje w historii, jeżeli chodzi o tempo samej akcji, wyważenie motywów oraz konkluzję, do jakiej w końcu dotrzemy. To jest taki rzemieślniczy niuans, którego trochę brakowało mi w poprzednich częściach, bo miałem wrażenie, że Sean Murphy za bardzo jest rysownikiem w tym, jak opowiada historię. W sensie wiecie, jak ktoś jest jednocześnie rysownikiem i scenarzystą, to głównie zależy mu na tym, żeby rysować fajne rzeczy. A propos rysowania fajnych rzeczy, oprawa graficzna jest naprawdę świetna. Sean Murphy totalnie daje radę i jego taki trochę geometryczny, cięty, bardzo dynamiczny, szkicowy styl jest w punkt. Podsumowując, serdecznie polecam zarówno tym, którzy są długoletnimi fanami Harley, tak dla odświeżenia, jak również albo w szczególności tym, którzy do tej pory z tą postacią mieli delikatny problem. Wszystkie historie z tego uniwersum możecie przeczytać dzięki wydawnictwu Egmont, któremu ja również serdecznie dziękuję za udostępnienie egzemplarza recenzenckiego.